Caravan Salon Düsseldorf 2021. Kolejna nowość na stoisku Adrii. Karol Paszta, przed nami firma elcamp. Opowiadaj, bo naprawdę nietypowy kamper, nietypowo zaczynamy od tyłu tym razem.
Tak, kamper faktycznie nietypowy i Adria zawsze szukała jakiejś niszy i rozwiązań takich rewolucyjnych na rynku. I to jest przykład takiego samochodu, gdzie postawiono na prostotę, na lekkość, na uniwersalność. Samochód, który z tyłu ma łóżko, czy właściwie dwa rozkładane łóżka, które możemy zupełnie zdemontować i zrobić z niego ciężarówkę.
Aha.
Możemy to łóżko zamocować bardzo wysoko, żeby mieć dużo miejsca pod spodem. Możemy je obniżyć. Możemy je całkowicie złożyć, żeby wstawić tutaj na przykład motocykl.
Mhm.
Zastanawiano się, czy szafki montowane na stałe są zawsze nam potrzebne i niezbędne. Więc Adria wpadła na pomysł, że zrobi system takich oto toreb, gdzie możemy włożyć wszystkie rzeczy i mamy w tym momencie szafkę, którą możemy zabrać ze sobą, zostawić w domu, wtedy mamy więcej miejsca, przestrzeni.
Przestrzeni u góry, tak.
Także wszystkie tego typu szafki są odpinane. Możemy zupełnie z nich zrezygnować. Samochód bazuje na Fiacie Ducato i w wersji Sports ma jeszcze do dyspozycji, czy oferuje dodatkowe miejsce do spania na łóżku pod podnoszonym dachem.
No tak, tak. Dobrze, Karol, to jeszcze tutaj z tyłu, bo widzimy to rozłożone łóżko, ale nie widzimy tego jeszcze, bo tutaj rzeczywiście jest kolejne łóżko, o którym wspomniałeś.
Tak. Tu jest
Da się to łóżko położyć razem z tym, z zamocowanymi nartami?
dokładnie to łóżko. Tak, oczywiście ten.
Nie będziemy tego robić, bo rower tu jest przypięty i to tak widać bardzo skutecznie i solidnie, tak?
Tak, tu jest solidnie. Tak. Tak, oczywiście możemy opuścić, możemy te elementy mocujące zdemontować, zamocować w innym miejscu. W standardzie mamy bardzo solidne uchwyty do mocowania właśnie bagażu, rowerów, skutera.
No tak. Skuterów, no dokładnie.
Tak.
Tutaj jakieś fajne systemy takie podwieszania jeszcze, czyli te, które są tutaj wykorzystane, to można również do podwieszenia, na przykład takiego plecaka zastosować.
Tak, może.
No fajnie, poza tym schowki, dużo schowków, bo tych schowków tutaj naprawdę nie brakuje. Wszystko widać i dla alpinistów można pochować. No, bardzo ciekawe rozwiązanie. Powiedz mi cenowo, bo zaraz pójdziemy do przodu, ale cenowo jak to wygląda i pewnie masa własna tego pojazdu jest troszeczkę niższa, nie?
Mhm.
Niż takiego...
Tak, ponieważ jest to absolutna nowość, to za chwilkę to sprawdzimy dokładnie, żeby podać informację Bezpośrednio od producenta.
No dobrze. Karol, wchodzimy do środka, tak?
Z przodu już jest bardziej klasycznie. W tym miejscu mamy do dyspozycji sporą lodówkę.
Bardzo praktyczne ustawienie, też coraz częściej widywane, ale widać, że ta ergonomia tutaj góruje
Tak, kuchnia z dwupalnikową kuchenką gazową i ze zlewozmywakiem.
i ciekawie się z tego korzysta.
Za mną łazienka z toaletą. Tutaj taki system zamykania drzwi, on chodzi bardzo cicho i lekko.
Tak.
A na górze mamy dodatkowe miejsce do spania dla dwóch osób, znane już z modelu, który bardzo został dobrze przyjęty na rynku, czyli z Twin Sporta. Więc samochód oferuje 4 miejsca do jazdy i pełnoprawne 4 miejsca do spania. Więc tutaj czwórka aktywnych ludzi się odnajdzie.
Tak. No, wygląda imponująco.
Jest to chyba pierwszy samochód na rynku, gdzie szafki można zabrać ze sobą, zapakować tutaj niezbędne rzeczy i ruszyć w drogę.
Trzy. Dokładnie. Albo wziąć ze sobą, bo albo przypiąć do roweru, albo do quada, w zależności od tego, czy skuteru, co tam z sobą mamy.
Tak, i
No i przede wszystkim można go dostosować do swoich potrzeb, tak? Dzięki temu.
dokładnie, to jest bardzo modułowa konstrukcja, którą możemy, tak jak wspominałem, dostosowywać do własnych potrzeb.
Tak.
Możemy zupełnie usunąć wszystkie szafki i łóżko i mamy taką półciężarówkę.
Tak. Czy będzie dostępny ten pojazd u Was?
Tak, będzie dostępny. Niestety on jest dość mocno limitowany, więc do końca przyszłego sezonu, czyli do połowy roku, będziemy mieli do dyspozycji około 2-3 sztuki.
Mhm.
Samochód powinien do nas trafić również na początku przyszłego roku. Cena samochodu z wyposażeniem standardowym zaczyna się od około 275 tysięcy złotych brutto.
No, ale zwróćmy uwagę na to, że to jest na bazie Fiata Ducato, także
Na bazie Fiata Ducato, więc tutaj mówię już o cenie brutto z akcyzą 18,5.
Karol, powiedzieliśmy o tyle przodzie, środku, no a jeszcze ten dach, bo on jest nietypowy, nie?
Tak, dach jest nietypowy, on został zaprojektowany od podstaw przez Adrię, znany już z Twina Sporta, tego klasycznego. I wyróżnia go to, że nadal, pomimo rozkładanego dachu, możemy zamontować klimatyzację dachową. Tutaj dach jest tak skonstruowany, że jest na takich dwóch potężnych ramionach, a pomiędzy nimi z tyłu, zamiast okna możemy zainstalować klimatyzację dachową, a na tym rozkładanym dachu elastyczne panele solarne.
O, to i mamy prąd dodatkowo i możemy skorzystać z klimatyzatora.
Dokładnie tak.
Dziękujemy bardzo.